Witam wszystkich obserwujących. Czas na podsumowanie pracowitego września. Zapraszam do mojej ukochanej gminy Tarnów. Konkret inwestycyjny tego miesiąca to budowa fragmentu chodnika przy powiatówce w Białej. Dobre wieści dla mieszkańców Białej w gminie Tarnów to nowy odcinek chodnika przy drodze powiatowej 1345K w montażu finansowym powiat gmina. Jest już gotowy. Nie tak dawno rozpoczynaliśmy tą inwestycję, bo plac budowy został przekazany wykonawcy 25 lipca, a już 1 września inwestycja została zakończona i odebrana. Pozdrowienia dla mieszkańców Białej, którzy tą inwestycję wywalczyli, czyli Zofii Radzik i Stanisława Kolaka. Skoro jesteśmy w gminie Tarnów, wrzesień to również czas na spotkanie z KGW Baba Jaga w Jodłówce Wałkach. 20 września panie i panowie z miejscowego, prężnie działającego i zaprzyjaźnionego ze mną KGW Baba Jaga zorganizowali wydarzenie dla mieszkańców miejscowości i gminy pod nazwą Tam, gdzie pachniały pieczone ziemniaki. Bardzo udane spotkanie i świętowanie zintegrowało lokalną społeczność i było zrealizowane w ramach grantu dla tego stowarzyszenia przyznanego w czerwcu przez samorząd powiatu tarnowskiego. Z racji tego, że jesteśmy we wschodniej części gminy Tarnów, w Jodłówce Wałkach, działamy również w tej miejscowości we współpracy z sołtysem i mieszkańcami, aby poprawić stan bezpieczeństwa na drodze powiatowej w tej miejscowości. 25 września odbyła się z mojej inicjatywy w reakcji na sygnał od sołtysa Lucjana Olszówki i dyrektor szkoły Krystyny Dudoń Komisja Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego w Jodłówce Wałkach w gminie Tarnów. Docelowo chcemy tam wykonać bezpieczne dla niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli naszych pieszych, wyniesione przejście dla pieszych wraz ze specjalnym dedykowanym dla tego miejsca oświetleniem. Do prac w terenie na drodze powiatowej 1371K przystąpimy w następnym roku. Wrzesień to również czas na odebranie nagrody za innowacje w ochronie przeciwpowodziowej. Zapraszam do Krakowa. 5 września miałem zaszczyt odebrać w imieniu samorządu powiatu tarnowskiego nagrodę od branży inżynierów zajmujących się m.in. ochroną przeciwpowodziową. Nasz działający od 2021 roku lokalny system ostrzegania przeciwpowodziowego został kolejny raz dostrzeżony ze względu na swoją innowacyjność informatyczną i radarową. Powiat tarnowski otrzymał tę nagrodę za rok 2025 w obszarze gospodarowania wodami i ochrony przeciwpowodziowej. System działa głównie na terenie zlewni rzeki Biała Tarnowska, a gala, gdzie wyróżniono podmioty zajmujące się innowacjami w dziedzinie ochrony przeciwpowodziowej, odbyła się w Krakowie podczas czwartego Kongresu Gospodarowania Wodami i Ochrony Przeciwpowodziowej.
Czas najwyższy na konkret inwestycyjny, powiatowy i edukacyjny. Zapraszam na południe powiatu do Ryglic. 19 września to ważny dzień w powiatowych inwestycjach edukacyjno-sportowych. Podpisaliśmy wówczas z wykonawcą wyłonionym w przetargu umowę na remont kapitalny, rewitalizację boiska wielofunkcyjnego ze sztuczną nawierzchnią w Zespole Szkół Ponadpodstawowych w Ryglicach. W Starostwie Powiatowym w Tarnowie podpisana została umowa na realizację inwestycji dotyczącej modernizacji boiska. Wartość przedsięwzięcia to ponad 538 tysięcy złotych, z czego 210 tysięcy pochodzi z budżetu województwa małopolskiego w ramach projektu Małopolska Infrastruktura Rekreacyjno-Sportowa. Natomiast pozostałe 328 tysięcy stanowią środki własne powiatu. Wykonawcą robót będzie przedsiębiorstwo budowlane TransArt. Następnie tego dnia o godzinie 12 przekazałem w imieniu inwestora plac budowy wykonawcy. To bardzo wyczekiwana przez młodzież tej szkoły inwestycja. Zakończenie prac w wyżej wymienionej umowie przewidujemy na listopad tego roku. Jako nadzorujący m.in. powiatową edukację jestem szczególnie zadowolony, że ta realizacja będzie już niebawem zakończona, a boisko przekazane naszej młodzieży. Dziękuję za wsparcie moich starań, by stało się to w tym roku szkolnym radnemu powiatu tarnowskiego Krzysztofowi Płaczkowi oraz dbającemu na co dzień o warunki kształcenia młodzieży w tej szkole dyrektorowi Januszowi Szczęchowi. Jeśli Państwo myśleliście, że zapomniałem o wątku sportowym tego odcinka, to już informuję, że i w tym miesiącu było sportowo. Przenosimy się do Kąśnej Dolnej. Trzecia powiatowa gala sportu szkolnego to wydarzenie, które rozpoczęło się miłym akcentem. Prezes Powiatowego Szkolnego Związku Sportowego w Tarnowie Edward Cudek otrzymał od naszego samorządu powiatowego grosz ziemski tarnowski. W klasyfikacji Igrzysk Młodzieży Szkolnej pierwsze miejsce zajęła Szkoła Podstawowa w Tuchowie, drugie Szkoła Podstawowa w Zakliczynie, a trzecie szkoła z Pleśnej. W łącznej punktacji gmin wygrała gmina Pleśna przed gminami Tuchów i Zakliczyn. W naszej powiatowej licealiadzie, czyli Igrzyskach Szkół Ponadpodstawowych, triumfowało po wielu latach przerwy Liceum Ogólnokształcące w Tuchowie przed Zespołem Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Gromniku i Centrum Kształcenia Ustawicznego i Zawodowego w Tuchowie. Powodzenia dla młodych sportowców. Na tym kończymy podsumowanie września. Do zobaczenia za miesiąc na podsumowaniu października. W związku z rozpoczęciem roku akademickiego wszystkim studentom pochodzącym z powiatu tarnowskiego powodzenia.